Cześć, tu Ola, taodplanów i witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jest, jak widzicie, jestem już w nowej przestrzeni, jeszcze za dużo nie pokazuję, bo jak się już tak urządzimy, urządzimy, bo wiecie, na przykład jeszcze nie mamy stolika, jeszcze nie mamy jakiegoś dywanu, to oczywiście zrobię Wam apartment tour i wszystko Wam dokładnie pokażę. No ale właśnie, właśnie patrzę, że krzywo złożyłam roletę. No widzicie, jeszcze się uczę tego mieszkania. Pokażę Wam. Więc jak widzicie, jeszcze się tego mieszkania uczę, jego obsługi. No ale dzisiaj, jako że jesteśmy cały czas, teoretycznie jesteśmy już przeprowadzeni, no ale wiadomo, jeszcze cały czas trochę pracy przed nami, no to dzisiaj nagrywamy organi- organizację mojego mieszkania. Na pewno e, muszę zorganizować swoją przestrzeń na biżuterię. Pokażę Wam, jak to teraz wygląda. Jestem mega szczęśliwa, że ją mam, tylko po prostu jeszcze nie miałam czasu nic tu posprzątać. To naprawimy. No a, opró- no a oprócz tego do organizacji została nam jeszcze łazienka, bo tam też troszeczkę, troszeczkę pracy przed nami, ale z nagrywaniem tam się na razie wstrzymam, bo pierze mi się, bo pierze mi się pranie. Ścielę łóżko, no i łohoho, uderzyłam się w roletę. Ścielę łóżko, no i jedziemy do pracy. Widzicie, mam tylko... E, Na starym mieszkaniu mieliśmy pokrywę i poduszki. Na razie jeszcze nic nie mamy na łóżku i chyba tak zostanie, bo o wiele szybciej tak się ścieli łóżko, e, więc na tym nam zależy, żeby nie musieć się... Jak w ogóle kiedyś miałam dziesięć tysięcy poduszek na łóżku i mi się to mega podoba, no tylko nie ścieliłam tego łóżka regularnie, a jak na razie mamy e, tylko kołdrę, to, e, to fajnie, fajnie codziennie ścielimy łóżko, więc nawet Robert ścieli łóżko, co wcześniej się nie zdarzało, więc, więc na razie tak zostanie. No, może zmienimy zdanie kiedyś, ale na razie tak zostawiamy. Przechodzę do organizacji mojej biżuterii. Jeszcze nie wiem za bardzo, jaki tutaj będzie plan. Um, trochę tych przegródek mam, no ale trochę też tej biżuterii mam, więc no. Fajnie się tu zmieściły moje okulary, paski. Widzicie, wczoraj miałam pasek na sobie, no i jeszcze go nie schowałam, więc... No bo niestety często kończy się tak, że tutaj ja rzucam ubrania, które potem muszę pochować do szafy. No ale na razie chowam, mam dobrą pasę, więc Więc nie jest źle. Ja przed przeprowadzką starałam się zrobić porządek w biżuterii, ale nie wiem, czy w końcu mi wyszło na to, że ja nie wzięłam wszystkiego, e, <coughs> że ja nie wzięłam po prostu wszystkiego, bo już nie było czasu na robienie jakichś większych porządków. Przyszły mi też ostatnio już biżuterię na wesele, więc z tym też muszę zrobić porządek, ale jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, co ubiorę. Jutro mam przymiarki sukni, tylko chyba nie będę tam brała, nie będę tam brała moich tych biżuterii po prostu, jak już suknię wezmę ze sobą. Chociaż też nie wiem, kiedy to nastąpi. W sumie to co za problem spakować mm, spakować te, te biżuter-, tą biżuterię i coś przymierzyć ze sobą już. Na pewno mam już... Okej. Jestem ciekawa, co to będzie, jak ta suknia się zmieniła, no i czy przypadkiem nie schudłam. Bałam się bardzo, znaczy jak ja kupiłam suknię, to miałam ją tak na styk, nawet się aż trochę ciężko zapinała w pewnych momentach. No i ostatnio na przymiarkach okazało się, że schudłam. No i to dobrze, bo ja się cieszyłam, że schudłam. No kurde, chyba każda panna młoda przed weselem e, chce schudnąć, no ale e, krawcowa powiedziała mi, że dobrze byłoby, gdybym już nie chudła. Tylko wiecie, to się tak łatwo mówi. Ja ostatnio ze względów zdrowotnych przeszłam na dietę, no i nie będę z niej rezygnowała, bo rzeczywiście ona mi pomaga i czuję się lepiej. Więc no najwyżej po prostu będziemy robić więcej przymiarek sukni. Poza tym wiecie, przeprowadzka, to się niby wydaje, bo ja dawno nie robiłam żadnego treningu, ale nie miałam na to, bo po prostu nie miałam na to czasu. Ale chociażby dzisiaj przyszła do mnie paczka z, krzes- z krzesłem, więc z krzesłami na taras, więc ja te... Taras, czemu ja nasz balkon nazywam tarasem? No, ale przyszła nam, przyszły mi krzesła, no i musiałam je tu wtaszczyć. No więc to niby nie jest trening, no ale jednak, jednak jakiś trening jest. Jednak ja bym to nazwała treningiem, no bo kurczę. Poza tym to nie jest taka codzienna aktywność, więc to też inaczej działa i no ja się cieszę z tego. Mm. No ale potem się to przekłada na to, że chudnę, no i z jednej strony chciałabym schudnąć jak najwięcej, no bo na podróż poślubną to wiecie, tam dużo strojów kąpielowych i takie rzeczy, no to fajnie jest być, fajnie jest mieć y, fajną figurkę, no ale suknia, to może być, z suknią może być problem. Zobaczymy, krawcowa coś mi wspominała, że najwyżej mi wszyje jakieś dodatkowe gumki, żeby ta suknia się do mnie dopasowywała, bo wiecie, mamy dwa miesiące, dzisiaj mamy dwa miesiące do wesela, dokładnie dzisiaj jest siódmy kwiecień, no jestem w szoku. I jutro jadę na przymiarki, no i ja tą suknię pewnie za, pewnie jakoś w maju odbiorę, więc no jeszcze będzie trochę czasu do wesela.
No ale jakieś, więc nie mogę za bardzo schudnąć. Nie wiem, co to będzie. Będziemy musieli się z tym walczyć. Ale wiecie co? Ja wolę mieć problem w tą stronę niż w drugą. Pierwszy raz w życiu mam problem z tym, że nie mogę schudnąć, a, a, a chudnę. Zazwyczaj e, problemy e, miałam odwrotne. Jakim cudem ja zrobiłam już dziewięćset pięćdziesiąt kroków po, po domu? E, tutaj. Jeszcze rano wchodziłam, ale nie miałam wtedy zegarka na sobie. No nie wiem. Nie wiem, jak do tego doszło. Dobra, przydałoby się, żebym skończyła gadać i nagrała wam jakieś przebitki z tego, co ja tu robię. Co to jest? Popatrzcie. Co to jest? Jak do tego doszło? I wiecie co? I muszę też zamówić mikrofon. Ja was bardzo przepraszam, że ja nagrywam bez mikrofonu. Um, no ale muszę zamówić nowy mikrofon i jakoś z tym zwlekam. Już mam wybrane, w sensie zamawiam ten sam, co miałam, tylko z inną końcówką. Um, bo bardzo mi się dobrze z niego korzystało. A, jak nie lubię, jak mi się tak spląta. No ale wiecie, prokrastynacja czasem nawet i mnie dopada. Szczególnie jak są inne rzeczy do robienia. Jeszcze mi teraz dużo ze studiów doszło, doszło zadań, to wesele. Mam na, no. Nie narzekam, nie narzekam, ale bo jest fajnie, ja lubię mieć dużo pracy. No ale wchodzi priorytetyzacja i, no i po prostu wybieranie rzeczy, które są ważniejsze w tym momencie, a ważniejsze jest dla mnie dokończenie tej przeprowadzki, no i ogarnięcie spraw z weselem, szczególnie tych formalnych, no żebyśmy mogli wziąć, wziąć ten, ten ślub. Co też się będzie działo w tym tygodniu. Może coś ponagrywam, bo ja planuję zrobić dla Was taki odcinek podsumowujący właśnie nasze przygotowania do wesela. A w czwartek jedziemy do Urzędu Stanu Cywilnego, więc, więc może coś ponagrywam. Tylko to będzie odcinek bardziej już bliżej wesela, więc żeby go nie przegapić, koniecznie subskrybujcie mój kanał, bo myślę, że zrobię taki jeden zbiorczy, ewentualnie dwa, ponieważ ja też nagrywałam, mm, nagrywałam przymiarki moich sukni ślubnych, jeszcze moich przymiar-, przymiarki sukni ślubnych, jeszcze żadna z nich nie była moja, więc może też coś z tego wyjdzie. Co prawda to jest filmik nagrywany we wrześniu i w październiku, ale nie chciałam się zbyt szybko dzielić tym, w ogóle jaki, jakie style sukienki mnie interesują. Więc dajcie znać, czy chcecie taki film zobaczyć. Ja mam go już praktycznie nawet zmontowanego, jeszcze tam jakieś trochę, trochę pracy wymaga, no ale jest.
Tylko jeszcze nie wiem, czy on ujrzy światło dzienne, czy nie. Wiecie, z jednej strony wykonałam pracę i, i czeka sobie, dlaczego miałam go nie opublikować. Mm, bardzo możliwe, że Wam się spodoba. No a z drugiej strony to wiecie, jeśli coś nie jest idealne, może nie idealne, bo ja nie uważam moich filmów za idealne, uważam, że każdy można by poprawić. No ale jeśli coś mi się nie podoba, to czy ja chcę to publikować? No to jest takie, to nie jest tak, że mi się ten film nie podoba, po prostu miałam na niego inny zamysł, no ale wiecie, w tym przygląd, ale podczas przymierzania i y, wybierania sukni inne rzeczy były dla mnie ważniejsze niż skupienie się na tym, żeby nagrać dokładnie to, co bym chciała. No poza tym to też było no już pół roku temu, więc y, ja wtedy byłam, no można by powiedzieć, na początku nagrywania. Dalej uważam, że jestem na początku nagrywania, no ale jednak pół roku doświadczenia mam więcej. Nie potrafię tego rozplątać. I w ogóle chciałam zrobić taki myk, ponieważ ten wisiorek jest ładny, ale zepsuła mi się, to było pozłacane coś, nie wiem co. Zeps- to już nie wygląda tak ładnie, więc, a znowu tu podobna sytuacja i ten wisiorek nie wygląda ładnie i już brzydko pachnie, ale ten motylek bardzo mi się podoba, więc chciałam go zabrać stąd i przełożyć na tamten. Tylko to wszystko jest takie splątane. Ach. To wszystko przez tą przeprowadzkę, bo ja y, ogólnie miałam wcześniej taki stojaczek na biżuterię i tam wszystko ładnie sobie wisiało. No ale podczas przewożenia wrzuciłam to do worka, znaczy do, no, do takiego, wiecie, woreczka, takich woreczków i, i tam się to splątało. Poza tym potem to tu wysypałam tak na chama, bo nie było, nie było czasu. Dobra, muszę to zepsuć, widzę, żeby to, no ale nie będę już z tego korzystać, bo mimo że to był i pewnego czasu mój ulubiony wisiorek, taki potrójny, to już teraz jest tak zepsuty, że to nie ma sensu. Brzydko pachnie, no. O, zepsułam. Nie lubię psuć rzeczy. No ale y, moim postanowieniem jest nie, nie, nie zatrzymywanie rzeczy, które są już zepsute i są śmieciami. No bo tego inaczej nazwać się nie da. Więc czasem trzeba. No, to siedzi mocno. I co? Uff. Aż dziwne uczucie, powiem Wam. Normalnie staram się takich rzeczy nie robić. Do kosza. Dobra, pokażę Wam, jak wygląda tu moja praca.
Poukładam to, jestem z tego zadowolona. Wyszło na to, że mam mniej biżuterii niż, niż to wcześniej wyglądało. Tylko mam teraz jeszcze rzeczy takie właśnie związane z weselem. Na przykład będę robiła sobie taki projekt D I Y, bo nie mogłam znaleźć mm, idealnego, więc stwierdziłam, że sobie to porobię. I kupiłam sobie takie kryształki i e, chwytak do, przytrzymywacz do kryształków. E, I naklejem na gorąco będę kleiła kryształki. Nie będę mówiła Wam do czego, bo to tajny projekt. <laughs> E, podwiązka i takie rzeczy, no na razie gdzieś muszę je umieścić, może to, to wiecie. To jest potrzebne, ale jeszcze nie teraz i nie na co dzień. Okulary fajnie sobie znalazły tu miejsce. Mhm. Aha, jeszcze chciałam tu umieścić takie dodatki właśnie na telefon. No to jednak mała reorganizacja musi nastąpić, tak mi się wydaje. Już to tutaj zaraz wykminię. To wiecie, tutaj jest projektowanie w głowie się odbywa, jak to ma być, jak to najlepiej mm, ułożyć. Małe przed i po, dajcie znać, co myślicie o tym, co było, a co jest. Więc jestem szczęśliwa, mam tu trochę rzeczy do kosza, trochę rzeczy do łazienki, jak na przykład jestem szczęśliwa. Gumki do włosów, więc ogarnę sobie te śmieci i jeszcze Wam tylko pokażę ciekawostkę, jak wygląda mój korytarz. E, mówiłam Wam, że miałam dzisiaj trening, no to właśnie wnosiłam tutaj te, te krzesła. Mm, też to się jakoś postaram ogarnąć, żeby to tak, żeby się tu dało przejść, no bo aktualnie, no ja przejdę, no ale, ale to będzie gimnastyka i będziemy mieć w końcu krzesło na tarasie. Z tymi krzesłami też była historia, a raczej z kurierem, który te krzesła dowoził.
Może kiedyś wam powiem, ale tyle ile nerwów my się przez pana, pana kuriera najedliśmy i to, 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 to nasze. Y, oczywiście złożyliśmy odpowiednie reklamacje i coś podziałało, ponieważ dzisiaj już troszeczkę inaczej się zachowywał. E, no patrzę sobie, jak panowie sadzą mi drzewka. Znaczy nie mi, wszystkim nam tu mieszkańcom, no ale fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra. Ogarniam się, pakuję, muszę mieć czas pod kontrolą, bo ja mam godzinę drogi do tego lekarza, jeszcze nigdy u niego nie byłam, a więc no, trzeba mieć zapas drogi. A potem muszę szybko wracać, bo dzisiaj mamy ostatnie spotkanie w poradni yy, małżeńskiej. No wiecie, takiej do ślubu. Yy, I się śmiałam, że wyślę Roberta samego. Zapytałem się, czego zostawiłam, ale nie, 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 ja po prostu mam lekarza. Co tu mamka wysłała? No mama na plaży, no. Po prostu ta kobieta to ma się w domu, w życiu za dobrze. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Nie ma czegoś takiego jak za dobrze. Yy. Co ja tu mogę? Aha, bieg, muszę się zarejestrować na bieg Rossmanna, ponieważ postanowiłam pobiec. Nie biegam ogólnie, moi drodzy, ale wymyśliłam sobie nową serię na kanale, której zapowiedź będzie, poczekajcie, już wam powiem, będzie zapowiedź w sumie za jakiś miesiąc, bo ona za miesiąc wystartuje, ale ja potrzebuję, to jest seria, która będzie wymagała ode mnie do jednego filmu około trzydziestu dni pracy nad tym filmem, plus potem montaż, więc ja już ją teraz zaczynam nagrywać. No i za miesiąc ją e, puścimy. E, znaczy sama puszczę, bo ja jestem jednoosobowym kanałem, w sensie mój team to jedna osoba, czyli ja, więc za miesiąc ją puszczę dla Was. Jestem mega podekscytowana, mega mnie, e, ja bardzo lubię sama oglądać takie filmy i jestem ciekawa, jak Wy przyjmiecie taką formę. I już mam dwa filmy z tej serii zaplanowane. No i właśnie e, będę, będę nad nią pracować i jestem mega, mega się jaram. I jeden, nad jednym z nich zaczynam pracę już dzisiaj, a nad drugim za dwa tygodnie. Czyli będą dwa tygodnie, kiedy będę pracowała w tym samym czasie nad dwoma filmami. W sumie nie, tak? Dwa tygodnie? Muszę to zaraz o, o, ogarnąć. Tak, dwa tygodnie, no. Więc tak, bo dwudziestego czwartego maja jest bieg Rossmanna. No dobra, dam wam taki, dam wam taki e, spoiler. dwudziestego czwartego maja jest bieg Rossmanna mm, i postanowiłam przebiec w tym biegu.
Dlatego dwudziestego czwartego kwietnia zaczynam moje przygotowania, bo postanowiłam sprawdzać różnego rodzaju cele, które ludzie sobie stawiają, albo no po prostu tak, różnego rodzaju cele, będzie to seria Mówię, sprawdzam. I e, między innymi sprawdzę, czy w trzydzieści dni da się od zera przejść od zera, przebiec od zera do dziesięciu kilometrów, z racji tego, że nie biegam nigdy w życiu poza W F-em i jakimiś, nie wiem, pięcioma kilometrami na bieżni nie biegałam, a jako że od paru miesięcy w ogóle nie biegam, no to będzie to od zera do dziesięciu kilometrów. Czy da się w miesiąc to osiągnąć? W sumie to nie sprzyja mojemu chudnięciu, w sensie sprzyja to mojemu chudnięciu, co miałam zatrzymać, ale po prostu zwiększę ilość kalorii. O, damy, dam sobie radę. No i jeszcze, jeszcze parę innych takich rzeczy mówię, sprawdzam, będę w, w serii mówię, sprawdzam, będę testować. Te filmy nie będą wychodziły często, znaczy często, no myślę, że tak około co trzydzieści razy w miesiącu, no z racji tego, ile czasu wymaga przygotowanie do tego filmu, czy raczej jego kręcenie, no bo chcę Wam dawać takie regularne update'ciki. No i tyle. Mam już też plan, co zrobię w trakcie podróży poślubnej, żeby ta seria nie, nie zniknęła. Cieszę się, że jest dwunasta. Ja muszę ogarnąć, o której ja muszę jechać. Dobra. Potwierdzam dwo. Już sobie to sprawdzam w mapy. W mapach, ile ja będę jechała i czy ja mam czas jeszcze coś robić. Czy ja mam czas tylko zjeść, bo muszę coś zjeść, bo potem jadę, muszę się w ogóle spakować, bo... Mm, a czternasta piętnaście, dobra, to jest G, bo mam, myślałam, że na czternastą, dobra. Ile ja tam będę jechała? Moja lokalizacja, ty mnie poproszę z mojej lokalizacji, a nie. Piechotą dziesięć godzin, no to może nie, autem pięćdziesiąt minut. Jak na czternastą piętnaście, to ja muszę o trzynastej wyjść, czyli mam jeszcze godzinkę. No to luźno, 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 ale i tak już sobie coś zjem, bo jestem głodna. Nie wiem, o której wrócę do domu. Dzisiaj będziemy jeść coś na mieście, bo y, idziemy sprzątać. Ale muszę jeszcze właśnie na to sprzątanie auto spakować. Dobrze, będę jechała godzinę. Jak on mnie prowadzi? Autostradą. Nigdy tego nie robiłam. Ja miałam nagrywać film o organizacji mieszkania, a ja tu gadam jakieś głupoty.